Cześć, z tej strony Gosia.
I Miłosz.
Witamy Was w domowo-przeglądowym vlogu, bo byliśmy w OBI. Po tym wstępie będzie wstawka z naszej wizyty w OBI. Oczywiście nagraliśmy tam dla Was, jakie są roślinki, ale tam nie było żadnych takich rzeczy, co by mnie tak zauroczyły jak ostatnim razem, co nie, Miłoszu?
Ja walnąłem głową w doniczkę.
Jakoś tak, powiem Wam, były ładne rośliny, ale widać, że po tym festiwalu roślin dużo roślin właśnie im zostało i one też już tam, na przykład te wandy, jak wtedy byłam nimi oczarowana, bo były takie świeże, piękne, kwitnące, to teraz były trochę takie już przekwitnięte, no ale to zobaczycie na filmie naszą reakcję.
Ananaski były na półce śmierci.
Tak, ananasy też przecenili, tak jak wtedy, co byliśmy ostatnio w Castoramie, można było sobie kupić ananasa za 10 zł. Ale też były takie ananasy w stanie do śmietnika. W OBI były trochę lepsze, ale niestety też nie było tam powystawianych wszystkich cen, więc no dużo roślin będzie właśnie bezcennych niestety.
A te ananasy to można wielokrotnie hodować?
No to jest jak... Boże, uciekła mi teraz nazwa. Jak bromelia, że on ci wyrośnie i później ci wypuszcza takie kolejne odnóża i właśnie je się sadzonkuje jako tam nowe rośliny. Także jest trochę z tym zabawy. A po wizycie w OBI, jak zobaczycie ten przegląd, no to nastąpią porządki, bo ja dzisiaj jestem w szale sprzątania. Myję okna, zostało mi tylko okno w tym pokoju, w którym jesteśmy teraz, takie największe, z największą ilością roślin, więc sądzę, że to też będzie dla Was najbardziej interesujące. My już jesteśmy w OBI, a na wejściu stało pełno drzewek oliwnych i te mniejsze były w cenie 48 zł. Dalej na wejściu stały strelicje Nikolaj za 280 zł, no moim zdaniem trochę drogo jak za strelicję. Dalej były wielkie palmy areki za 110 zł. Były też maskotki Bobra OBI, Miłoszowi się podobały za 35 zł. Więc jak ktoś jest fanem, może sobie sprawić takiego bobra. Na wejściu na dział rośliny stała taka piękna, wielka monstera na paliku. Niestety była bezcenna. I tutaj rzut na te takie kwitnące rośliny standardowe, jakieś kalate, kalanchoe, bromelie. Tam w oddali widać kalię. No i piękne kwitnące anturia. Ja dalej się przyglądałam temu różowiutkemu anturium. Niestety dalej <laughs> kosztowało 50 zł, no moim zdaniem troszkę dużo jak na taką małą roślinkę. No i tutaj ktoś zniszczył ananasa. No niestety ludzie strasznie niszczą te rośliny w marketach. No już odłożyłam tego ananasa, no bo co z nim zrobić?
Były też piękne, wielkie kalate za 130 zł, no ale też trochę podniszczona. Piękne agleonemy, tutaj niestety nie miały ceny, ale sprawdziłam na stronie, kosztowały około 160 zł. Były też Dieffenbachie, fikusy, no takie standardowe rośliny jak to w OBI, takie zwisające bluszcze. Również były storczyki. Tutaj moją uwagę przykuł ten taki drobniutki, żółty storczyk w bordowe plamki. No urocze miał te kwiatuszki takie malutkie. I kosztował on około 50 zł. Dalej były te Baby Anturia, Baby Fikusy Moonshine, jakieś małe bromelie, te pieniążki z wariegacją. No takie pozostałości po festiwalu roślin, były również wandy. Ja się czaję, aż przecenią trochę te wandy, no ale niestety dalej kosztowało około 180 zł. Były też dalej Sanse Moonshine, no i to drzewko bonsai, no takie ala drzewko bonsai, kosztowało 66 zł. No moim zdaniem super, pięknie się prezentowało, komuś na prezent, no moim zdaniem ekstra, ja bym się bardzo ucieszyła z takiej oryginalnej roślinki. Tutaj półka śmierci, a na półce śmierci ananasy. Niestety nie miały one ceny. Ja już się nie chciałam pchać do czytnika. Były też przecenione banany, one akurat miały przyklejoną cenę chyba 14 zł i tamte neonowe begonie za 12 zł. Tutaj Monstera Oblika, też musiałam sprawdzić cenę na stronie, kosztowała ona 120 zł. No i taki piękny filodendron, no śliczny był, taki zdrowy, no przepiękny, kosztował on chyba 48 zł i Monstera Dubia dalej w cenie 100 zł. Dość dużo mi się sprzedało tej dubii. Była też alokazja Jacqueline, pan Awizo, może to oglądasz, daję znać, że w OBI jest alokazja Jacqueline, wiem, że ją chciałeś. Było też pełno takich małych zielistek za 11 zł, no też bardzo ładne, zdrowe roślinki i w OBI, jak to w OBI, pełno roślin owadożernych. No i co sądzicie o tych roślinach w OBI? Widać to też po mojej tam reakcji na tych przebitkach, że byłam mniej zauroczona tymi roślinami, tak jak mówiłam na początku. No ale zawsze warto sprawdzić, czy coś się fajnego nie trafi, na przykład na półce śmierci coś ciekawego. No a my się zabieramy za sprzątanie. Zobaczcie mój sprzęt do sprzątania.
Parownicę.
Tak, parownicę, ja wszystko odkażam, bo jestem taka, wiecie, ultra higieniczna w przeciwieństwie do Miłosza. Ciągle muszę odkażać jego rzeczy i po nim.
Co się cieszysz?
Nic, żyłem w brudzie tyle lat, było tak dobrze.
Tak, wiadomo, trochę brudu nie zaszkodzi, bo to trzeba wytworzyć, wiecie, przeciwciała na różną zarazę, więc dzieci chować w sterylnych warunkach też nie jest za dobrze.
Tak. Teraz jestem potężny.
No, ale ja tak mam, ja lubię, jak jest czysto, wiem, jak jest tak higienicznie i w ogóle, więc ja sobie tak parownicą myję okna. W ogóle ja Wam polecam parownicę do mycia okien, to tak przyspiesza pracę. I też na przykład do mycia moskitier, jak my mamy moskitiery w takich ramkach, ja tak spryskam ją takim płynem do mycia podłóg, który używam do wszystkiego i później tą parownicą spsikuję tu ten cały taki pył z drogi i wszystko tak spływa i ta siatka się robi czysta. To jest takie satysfakcjonujące.
Pamiętasz, jak myłaś kanapę od tyłu?
No, kanapę też myłam parownicą. Ja prawie do wszystkiego używam tą parownicę, my mamy taką zwykłą z Lidla, ona chyba nawet 100 zł nie kosztowała, ale super sprzęt.
Nawet ten, toaletę przeczyściłaś raz, ten mechanizm, bo się zabrudził.
Tak, to można sobie wiele rzeczy przedmuchać i wyczyścić taką parownicą. Niezastąpiona parownica z Lidla.
Parownica.
<laughs>
Już wielokrotnie używana.
Tak, widać, że mocno wyeksploatowana,
Już widać na tym.
ale super sprzęt. A ja teraz, żeby umyć okna, to jest zmora wszystkich osób kochających rośliny. Muszę pozdejmować wszystkie roślinki z parapetu. Widzicie, Hoya Australis Lisa, zgodnie z waszą radą, wylądowała na parapecie i się grzeje ładnie na słoneczku.
Gosia jedzie ostro. Fuj.
No. Jesteś pod wrażeniem sprzętu?
Git.
<laughs>
Tak. Już wyciekła brązowa woda.
No.
Ze wszystkich uszczelek. Nie obyło się bez ofiar.
Przecież to jest standardowy numer.
<laughs> Któryś musiał fiknąć.
<laughs> Tak, storczyk tym razem oberwał.
Ale przeżyje?
Przeżyje.
Dobrze.
No, smutno, zawsze, zawsze. Już posprzątasz, na koniec ci kwiatek kwiknie i musisz sprzątać od nowa.
A to mycie okien w ogóle jest nieprzypadkowe, bo jest ono związane z inwazją wciornastków, którą niestety ma mój tutaj Prince of Orange. Powiem Wam, masakra normalnie, był liść aż biały od tych wciornastków i stwierdziłam, wyparzam wszystko, wyjęłam parownicę, myję okna, piorę firanki, odkażam firanki, wiecie, to całe miejsce, w którym stoi ten filodendron, bo ważne jest właśnie w walce ze szkodnikami to, aby umyć też to całe miejsce wokół rośliny, żeby to się po prostu nie rozniosło i one nie wróciły, bo co z tego, że umyjemy roślinkę, jak w koło na doniczce i tam wokół niej będą dalej te wciornastki i one będą w kółko wracać, więc dlatego tak dzisiaj sprzątam i przy okazji Wam pokażę ten mój filodendronowy parapet. Jest to parapet południowy, stoją na nim jeszcze filodendrony, takie co twardsze okazy, bo na przykład Pink Princess już musiałam zdjąć z parapetu, bo zaczęło je palić słońce. Tutaj jest ten Prince of Orange, który miał wciornastki. Już go myłam chyba 3 razy z tych wciornastków w mydle potasowym i w ogóle pod samą wodą też z mydłem już go myłam takim zwykłym. No i mam nadzieję, że pozbędę się tej plagi. White Princess też miał wciornastki. Tutaj w ogóle on mi wypuścił taki liść z różowym. O, już Wam pokazuję lepiej, zobaczcie. Przepiękny, ale niestety no, ma takie przebarwienia od tych wciornastków. Mamej też miał wciory, stracił 2 liście, ale za to zostały mu 2 takie najładniejsze nowe listki, więc nie jest źle. No i tutaj jest ukryty Brandtianum. No to Brandtianum, jak to Brandtianum, no co drugi liść wypuszcza brzydki, <laughs> a co drugi ładny, więc wiecie jak to jest. No i jest jeszcze tutaj posadzony ten filodendron verrucosum. On jest po wyjęciu ze szklarni. Te wszystkie liście, które on wypuścił w szklarni, to one obumarły. No i idzie tutaj pierwszy taki nowy liść, odkąd go posadziłam. No i jeszcze królową tego parapetu jest Monstera variegata. Już Wam pokazuję lepiej. To jest ta, którą ostatnio sobie wspólnie zagęszczaliśmy, jak sama nagrywałam bez Miłosza. Tak, Miłoszu?
Tak miło.
Tak, Miłoszu. No i ona...
Pokaż Pink Princess, a nie.
Zaraz. I ona tutaj, widzicie, O, tutaj w tym miejscu wypuszcza nowy stożek. Jeszcze tam nic się zbytnio nie dzieje. Jak coś się zadzieje, to oczywiście Wam pokażę. No i Pink Princess, tak jak Miłosz kazał, Wam pokazuję. Tutaj jest najnowszy liść. Widzicie, one się stają coraz bardziej różowe. U Pink Princess zauważyłam, że właśnie bardzo duży wpływ na to wybarwienie ma nie tyle mają geny, że ta łodyga ma te przebarwienia, co ilość światła, więc nawet jeżeli macie Pink Princess taką słabo wybarwioną, o widzicie, ona mi tutaj wypuszczała zimą całkowicie takie ciemnozielone, bordowe liście, a teraz już zaczyna iść ładnie w róż. Może w tym roku również nas uraczy takimi ładnymi, całymi różowymi liśćmi. Co, Miłoszu, chciałbyś takie liście?
Czemu nagrywasz na szpajzy?
<laughs> Trudno, jesteśmy w czasie sprzątania, widzieli, że sprzątamy, widzowie. To wiesz, no, tak to wygląda niestety.
Przypał.
W jednym miejscu się sprząta, a w innym jest bałagan.
Gosia rozpętała artystyczny nieład na podłodze.
Tak. Zaczynam nową przygodę. To
<laughs> Wyglądasz jak druid w chatce szamana.
było diamond painting. To teraz jest malowanie po numerach.
Tu mam farbki. Każda ma numerek. Tutaj w zwojach folii, które w szale zerwała, jest obrazek. Jakieś dwie papugi. Masz tam pokazane? A ty nie pokażesz teraz, bo już malujesz.
Tu są. Kurde, zawinęli to pod ten. O.
Pokaż do kamery.
No zaraz, no, bo muszę.
O, takie papuszki będzie Gosia rysować. I ma taką wielką... Jakie... Nie, to nie jest płótno, to jest tak...
To jest płótno.
Tak?
No.
No to jest jakiś taki materiał specjalny?
Nie no, to chyba płótno.
No tu ma jeszcze taką wersję na papierze. Jakby jej się nie udała tamta właściwa, to można się pocieszyć.
A ty jesteś.
<laughs>
To można kredkami.
Tak?
No. Już wyjechała.
Już zepsuła. Od nowa, trzeba kupić nowe.
Nie, naprawię tamto. My będziemy już kończyć tego vloga.
Założymy sklepik z parownicami.
Co? No na pewno. Tak jak Miłosz trafnie to przed chwilą powiedział, że gdy się sprząta w jednym miejscu, to jest bałagan w drugim. I musimy ogarnąć właśnie ten drugi bałagan.
Dobrze, że nie widzą, co jest za kadrem.
No, specjalnie tak ustawiłam.
A tak, a propos sklepów, to niedługo Miłosz będzie otwierał swój sklep z koszulkami, takimi jak widzieliście.
Jest bardzo ładny. Już tak długo czekam.
Sklep będzie miał z pandami, ja tam też będę miała swoją jedną koszulkę, na razie to będzie panda, tak dwie pandy z sedum buritto, więc jeżeli chcecie nawet, no nie mówię kupować, ale zobaczyć, no to będziecie mogli sobie wejść na ten sklep, którego jeszcze nie ma, <laughs> ale będzie.
Dwie. Za mniej więcej tydzień powinien być, ale to tak nie będę obiecywał.
Tak. Tak, i w przyszłości tam będą też moje koszulki już takie, wiecie, stricte roślinne albo takie ode mnie, bez pand. <laughs>
Będzie można kupić Miłosza z papierem toaletowym, taką sztangą 24.
No, zobaczymy, co tam uda nam się wymyślić.
Tak.
Napiszcie też w komentarzu, co myślicie o roślinach w OBI, które Wam pokazaliśmy. Mnie tym razem nie zachwyciły tak jak ostatnio, może dlatego, że po tym ostatnim razie byłam taka oszołomiona i wiecie, tak to był już taki drugi raz i ponownie te same rośliny, więc może dlatego.
Teraz już wiemy, że wszystko może być w Biedronce tańsze.
Tak, na przykład Monstera Thai Constellation. Więc wiecie, no warto polować w Biedrze, bo tam czasem są takie okazje, że szkoda, wiecie, nie kupicie. Ostatnio widziałam, były filodendrony Gloriosum, Verrucosum, Melanochrysum, filodendron Tortum, w ogóle tego Tortum to ja chciałam i w ogóle, ale akurat nie było.
To wchodzisz do Biedry i od razu dwie ręce, dwa kwiatki i muszę to odłożyć. Za dużo.
Nie. No bo ja tam, wiecie, pierwsze co w Biedronce wchodzę i patrzę tam w te rośliny, czy coś się trafi, ale akurat u nas w Biedronce chyba mieszkają sami miłośnicy roślin wokół tej naszej Biedronki i wykupują te co lepsze gatunki i zostają same takie, wiecie, nikogo nie interesujące.
<laughs>
Było ostatnio pełno alokazji, ale ponoć słyszałam, że przeżywalność tych alokazji z Biedronki jest dość nikła.
To co, taka misja?
Tak, zdechnie ci, kupujesz nowe.
No i już.
No. Więc my będziemy kończyć tego vloga. Dziękujemy Wam za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście zachęcam Was do zostawienia lajka, miłego komentarza dla nas, bo nasz urlop jest, na razie jesteśmy w połowie urlopu, dzisiaj dokładnie mija połowa, jeszcze pół przed nami, więc możecie nam co?
Życzyć wypoczywania.
Życzyć miłego wypoczynku. No, to do następnego. Pa!
No, trzymajcie się.